Dzisiaj będę zgadywał piosenkę według alfabetu. E, montażystka będzie mi mówiła e, alfabet po cichu, ja będę mówił stop i na literkę, która się wylosuje, będę musiał powiedzieć... Uwaga, uwaga, bo to są aż trzy rzeczy. Będę musiał powiedzieć wykonawcę na tą literę, będę musiał powiedzieć tytuł piosenki na tą literę oraz... Co było trzecie?
Zaśpiewać tę piosenkę.
Zaśpiewać tę piosenkę, więc to będzie naprawdę bardzo fajny odcinek, troszeczkę podobny do y, tego y, poprzedniego. Swoją drogą odsyłam was tutaj w karcie macie, albo tu, y, gdzieś macie. Y, więc y, zostawcie łapkę do góry, jeśli będzie tutaj... Y, <laughs> ja chcę mieć osiem łapek do góry. Dobra, możesz zacząć mówić alfabet po cichu.
Okej, start.
Stop.
K jak Karolina.
Ha, wiedziałem, bo ten... Ja sobie też po cichu mówiłem alfabet i sobie powiedziałem stop, bo chciałem na K. Bo K na, na K jest wszystko.
Nie no, tak nie można, to jest oszukaństwo.
<laughs> To nie jest oszukaństwo.
To jest nielegalne.
To jest legalne. Jak najbardziej. Ale czekaj, na K.
Dobra, następnym razem będę miał jakiś zwariowany rytm liczenia.
A to muszę powiedzieć tytuł od tego wykonawcy, czy może być jakaś inna piosenka totalnie?
Najpierw musisz powiedzieć piosenkarza, piosenkarkę na K, potem mówisz tytuł piosenki na K i jeżeli chcesz mieć trzy punkty, to musisz jeszcze tę piosenkę zaśpiewać.
A to musi być od tego sa... To tytuł i wykonawca musi być na K.
Nie.
Aha, czyli może być różna piosenka i różny wykonawca, tak?
Tak.
No to pięknie, no to pięknie, no tak właśnie chciałem. Mm. Będziemy generalnie tutaj się starali o dwa punkty, bo nie będziemy śpiewali, bez przesady, nie będziemy tutaj robili jakiegoś jakiegoś pajacerki. To jest poważny film, to jest poważny kanał, to wszystko poważne jest, to jest profesjonalny kanał. No to K, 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 K. Na K może być... K, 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 K.
Ja wiem.
Ja też wiem. Ja wiem, że ja wiem. Muszę się wysilić. K, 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 K.
Ja mam wszystko.
K. Okej, dobra, da, daję, tak. Na K będzie pan Kizo, bo mi się przypomniało, że jest taki ktoś. A piosenkę dam... Yy... Ta od Wersow się nazywa ktoś taki jak ty, czy jakoś inaczej?
Od kogo?
Od Wersow. Ta świąteczna, co mi ukradła bita, którego miałem.
Nie wiem, nie słyszałam tej piosenki.
No, sprawdzimy. I nie będę śpiewał tej piosenki. <laughs> Ja walczę o dwa punkty.
Aha. Dobra, zaraz sprawdzimy. Piosenka Wersow.
No.
Boję się.
Ja też. Bo nie mam zapasowej.
No, no dobrze masz coś taki jak ty.
Jej.
Myślałam, że powiesz karaluchy.
<gasps> O matko, nie powiedziałem tego, no nie. Jednak karaluchy daję.
No nie, no masz dwa punkty.
Jak się karaluchy, karaluchy są lepsze. Dobra, proszę mówić alfabet.
Eee, start.
Stop.
Ty jak Pola.
<gasps> Znowu strzeliłem! <laughs> Ja to mówimy w tym samym tempie, Ula. Matko jedyna. Wiedziałem, że będzie P. Chciałem P, P też jest łatwe. <laughs> Matko.
No nie!
Parcie.
Ej, to zostawione albo coś.
Eee... Czekaj, czekaj, była ta.
Dlaczego wołasz? <laughs> Mówiłam ty jak Pola. Dlaczego musisz tak krzyczeć? Ja próbuję medytować. A to medytuj. No to nie krzycz.
To się wytnie.
<laughs> Nie.
P. Ta, co w radiu leci, ona się nazywa Polna albo Polina. Eee... Czekaj, najpierw muszę zweryfikować, czy żaden tytuł Oliwki Brazylijskiej się nie zaczyna, nie zaczyna na P. Nie, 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 chyba nie. Na pewno nie. No nie, no nie. Na K kokieterka też była, matka jedyna. Wstyd mi za siebie. Dobra, no to dajmy na P, to dajmy... Yy...
No słuchaj, przeleć sobie wykonawcy.
Jak to imię wykonawcy? Nie wiem. Matko.
Nie, nie znasz wykonawcy? Żadnego na ty?
Nie, ja muszę znać, ja muszę znać, bo to wstyd. Czekaj, czekaj, czekaj. Bo ty mi to tutaj jakąś presję wywołujesz. Taka piosenka Presja jest, mam już, pyk.
Jaka piosenka?
Presja, taka była kiedyś. Jak miałem smutny vibe, to słuchałem. Albo na TikToku była też. No, była na P, taka.
A zaśpiewasz ją?
A! Nie. <laughs> Nie pamiętam, ale wiem, że była. Ja nie w ogóle nie pamiętam tej piosenki, ale byłem, wiem, że była.
A wykonawca?
Wykonawca na P, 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 P. No to mówiłem już, Polina albo Polna, nie pamiętam jak to było.
Do takiego, że ja żadnej takiej nie kojarzę.
No to, że ty nie kojarzysz, ja wam pokażę, widzowie kochani. Pokażę wam.
Dobrze, na, masz dwa punkty.
Jej, nie muszę nawet sprawdzać. Mogę cię oszukać. Dobra, kochani, ja jako rasowy fan Oliwki Brazil jestem po prostu załamany.
Ja też.
Ja po prostu jestem w szoku.
Jestem z, z wyprostowanymi ten, włosami się wyprostowała kora mózgowa. Nie odpowiadam.
No co się tej oliwce stało? Ta oliwka po prostu... No nie wiem.
Nie to coś, ale ona niby nie jest dysonasem, nie? To jakieś takie...
No nie wiem, no... W ogóle jakiś, no nie wiem, no... Oliwka Brazil powinna śpiewać to, co śpiewała, a nie śpiewa jakieś Toxic Baby. Powinno być jakieś tam pluje na maczugę, a nie jakieś takie, no...
No bo ona, ona, czekaj,
Nie podoba mi się.
on się gry, jakby... Jej poglądy się gryzą. Najpierw śpiewa, że on jest dobrze tak jak jest, a tutaj nagle się, wiesz, na platynę zrobiła i nagle inna oliwka.
No właśnie.
Jakaś dwubiegunowość, nie wiadomo. Nie wiadomo, nie wiadomo co kaman. Ja nie nadążę za tymi przemianami. Normalnie ona się szybciej zmienia niż ten. Gwiazdy w twojej twarzy brzmi znajomo.
Ale po prostu... Paranoja po prostu.
Czekaliśmy na punkt kulminacyjny, gdzie wiecie, pluję na maczugę, pod duszy i połykam, a tu Toxic baby.
No, to jakieś Toxiki Baby będzie mi tu śpiewała.
Toxic baby.
Niech ona lepiej się weźmie za na nawijanie kolejnej Big Mami, Big Mami V dwa. Ja czekam. Czekam, będzie, musi być. Dobra, mów alfabet.
Mówię.
Stop.
Je jak Jutrzenka.
Cholera, celowałem w literkę N.
Jaką?
N.
To coś nie wyszło.
J. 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 Mm. Tytuł piosenki Use the Dance. Lady Gaga.
Poison babe, roses are thorns, they say, and we're all getting hoes tonight.
Mm.
<laughs>
<laughs> Spokojnie, specjalnie tak powiedziałem, to nie jest jakiś mój paczkowaty angielski, to spokojnie. A spokojnie. A jeśli chodzi o wykonawcę, to to będzie... <laughs> Janek. Ja, ja, ja jestem Jankiem. Jestem wykonawcą.
A może ktoś inny?
<laughs> Dlaczego? Przecież jestem... Dobra, czy...
A może znasz jakichś innych Janków, którzy śpiewają?
Mm. Już chyba nie znam żadnych Janków innych, którzy śpiewają.
Na pewno?
No na pewno. <laughs> Co ty? Mhm. Dobra, może pocelujmy w kogoś angielskiego. Albo ten, amerykańskiego, no. Mm.
Jezu, masz tyle osób na I.
Jan Rapowanie.
Brawo! A zaśpiewaj coś. Lady Gaga zaśpiewaj.
Nie!
Nie dostaniesz maksymalnej ilości punktów.
No ale ja celuję głównie w dwa. Bo poprzedni odcinek był taki śpiewany. Nie chcę znowu robić cringe'u.
E, dwa punkty. I masz już trzy punkty pauza.
Dwa punkty. Mam już cztery punkty. Cztery punkty na sześć punktów. Dobra, kolejna.
Jakie cztery punkty na sześć punktów?
No sześć punktów było do zdobycia. Albo nie, więcej nawet. No, nieważne, dobra.
Co się tu pokli? Masz sześć punktów na dziewięć.
Aha, no dobra, no, no pomyliło mi się po prostu jeden, bo tam Oliwka wraz ze mną wstrząsnęła.
Dobra, chętnie.
Już mówisz?
No nie, no start.
Aha. Celujemy w N. Jeszcze nie ma. Stop.
R jak Robert.
Było już N przeoczyłem. R. Rocki B E. Była taka.
Co?
No Rock Bye była taka piosenka, taka wiesz, taka popularna kiedyś była. Moja mama miała fioła na punkcie tej piosenki.
Na pewno. A zaśpiewasz ją?
Rockabye. Ty, bo nie będziemy śpiewali, bez przesady, nie będziemy tutaj robili jakiegoś jakiegoś pajacerki.
Dobrze.
<laughs> Jeśli chodzi o wykonawcę, to damy sobie Rick Astley.
Dobrze. Myślałam, że dasz Roxanę Węgiel.
Nie zapomniałem o niej, ona istnieje jeszcze? Ona żyje?
<laughs> Niestety. Eee, kolejny.
<gasps> Wytnij! Kolejny.
Stop.
Stop.
W jak Victoria.
No akurat teraz. To Viki Gabor jest na V, nie?
<laughs> Ale to jest jak Victoria.
Nie, to jest na V, to jest pseudonim.
Ona jest Vicky, ona jest na V, to, to się nie liczy.
O właśnie. To czekaj, no to to musi być na wy. No to wy. To może być... Cięciami liczby.
Janek.
Nie, bo nie nagrałem. Dałem piosenkę Wróbel, daj ty głośniej.
No i weź mi zdać e, sekret, kto tam śpiewa.
<laughs> Matko, ty jak w jakimś tam... jakimś programie.
No, Syby Mafia tam śpiewa.
No dobra, musisz, zaśpiewasz grubej, e, zaśpiewasz grubej daj to głośniej.
Nie, bo ja taki fun fact w ogóle tej piosenki nie słyszałem.
No super. E, dobrze, to, e, no to wykonawcy jeszcze. Masz pięć sekund.
Wykonawcy. Wykonawcy, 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 wykonawcy.
Koniec czasu. Na przykład White.
Faktycznie. Ja zapomniałem o nim.
Dobra. Start.
Stop.
Ty jak...
Selena. O, Selena Gomez. O, jest taki ktoś.
No. Piosenka. Janek, mówiliśmy dzisiaj o tej piosence Nosy, że Oliwka Bradley może zrobić duet. Z Żabsonem.
No.
Na temat jakiej piosenki?
Na temat piosenki Sexoholic.
Ty się... Świetnie, zaśpiewasz?
Sexoholic! Grzeczne dupy nie chcą ze mną chodzić.
No dalej, no. To tak...
No nie pamiętam dalej, ja tego nie słyszałem z dwa lata.
Bo dostaniesz pół przysiada więcej, jak nie zaśpiewasz więcej.
A to jest w ogóle na przesiadek? Wymyślałem przesiady w połowie odcinka. Człowiek musi jeszcze sport uprawiać.
Nieprawda, ja je wymyśliłam przed, ale wiedziałam, że jak ci powiem na początku, to się nie zgodzisz.
Mhm. Niegrzeczne dupy chcą się...
Świetnie, to teraz wszystko razem. Podkład muzyczny teraz da ci. Nie no, żartuję, chyba nie umiem. Nie mam takich możliwości, Janek nie umie do rytmu śpiewać. Dobra, dajesz, całe kino.
Seksoholik. Grzeczne dupy nie chcą ze mną chodzić. Niegrzeczne dupy chcą się...
Mało energii, ale masz. Trzy punkty.
Trzy punkty, je, mamy trzy punkty. Przepraszam za cringy, bo może być troszeczkę. Dobra, kolejne. Dawaj.
Eee, start.
Stop.
My jak Monika.
Monika Kociołek jest wykonawcą.
Nie.
Co?
Tak jakby oni się nie liczą.
<laughs> Dlaczego oni się nie liczą?
Nie będę ich wklejać do, pios- do tego. Nie wkleję piosenki Moniki Kociołek na montażu.
To ty wklejasz piosenki? Nie wkleję już piosenek.
Ani Moniki Kociołek. A, nie.
Dobra, dobra, no to poszukajmy innego. Hmm.
Naprawdę jest dosyć dużo na my. Na przykład raperów. Na my.
Raperów na my. Pewnie ktoś w tym S B M jest, bo ty lubisz S B M i jak mówisz raperzy, to zazwyczaj chodzi ci o S B M.
Nie tylko w S B M.
Nie tylko w S B M. Mm.
No gościu, no.
Michał Szpak! <laughs> Ale jest!
<laughs> Albo Mata, albo Mata Montana,
A faktycznie jest Mata jeszcze. Rozumiem.
albo Mister Polska.
O matko, Malik Montana. O matko.
A piosenka na my?
Na my.
Nie no gościu, no błagam, powiedz, no. Jeszcze ją zaśpiewasz.
Hmm. Żoliwka Brazil? Nie.
dziesięć sekund.
No nie, no nie rób mi takiego stylu, no nie.
Koniec czasu. Na przykład Mata Montana. Na przykład.
Mhm, to jest ten... Tytuł.
Dobra. Ostatnia. Do dziesięciu zrobimy.
Daj.
Dobra, słuchajcie, jeszcze zostało nam trzy. Start.
Stop.
D jak Daria.
D. Hmm. Na D. Wykonawca na D. Kto może być na D? Jak myślisz? Na D.
No ja ci mogę powiedzieć. No jak to polega?
No właśnie wiem. Hmm.
A może od razu zacznijmy od piosenki nawet.
Piosenki, no to jeszcze gorzej jest od piosenki zacząć.
No nie! No łatwa!
Polska jest?
Jakie w ogóle piosenki były ostatnio na odcinku? Bo tam naprawdę masz wiele okaźnych liter.
Czekaj, najpierw za- zawsze się upewniam, czy najpierw nie ma piosenki Oliwki Brazil na D. Oliwka Brazil musi iść na początek, bo to wstyd nie znać. Nie ma.
Znowu tak przeanalizujesz.
Nie ma? A Jęklości, żeby nie było? Chyba też nie ma. Nie, na pewno nie ma.
Nie ma chyba, nie?
Tyle literek dzisiaj pominąłeś. Było na przykład J i ty nie powiedziałeś Jungle Girl.
<gasps> Ja pierdzielę!
<laughs>
Jungle Girl!
Tylko ty <laughs> Lady Gagę podałeś. Just.
No nie!
Co?
Ja się wskrzeszam! Young Leosia! Ja chcę...
I co ty jeszcze? Na sy. Sy też dzisiaj chyba było. I powiedziałeś Selena Gomez i jaką piosenkę na sy dałeś?
Nie pamiętam.
Jakąś zrąbaną, a były na przykład stonerki daj.
Sexoholic dałem.
A, z moją podpowiedzią, bo sam byś na to nie wpadł.
<laughs> Dobra, no, no dobra, no.
A mogę ci powiedzieć stonerki.
Tak, a jaką literę teraz jest? Na D chyba, nie? D.
D.
I...
Wiecie, kurczę skup. W poprzednim odcinku była piosenka na D.
Na D.
Na D.
Była?
Była. dziesięć sekund.
Eee, Dawid Kwiatkowski.
A to jest piosenka?
Piosenkarz, mam już jeden punkt, pyk.
Świetnie. A ty są piosenki? Koniec czasu, druga pani.
No. Ha, twoja ulubiona chyba na ten moment, nie?
Nie, na ten moment nie jest moje ulubione, ale no i no jest. Ale masz dużo piosenek na D, no co tutaj jeszcze mam więcej gadać? Dobra. Dawid Kwiatkowski, nie? Ty jak coś walniesz, to się kurde świat nie pozbiera. Dobra. <laughs>
<laughs> Akurat nagrałem, jak zaczęłaś narzekać.
Szpak, szpak. Michał Szpak.
<laughs> No pierwsze, co mi na myśl przyszło. On też śpiewał chyba.
Malik Mata, Mister Polska, Michał. Uwielbiam. Dobra, start.
Stop.
I jeszcze raz.
Pewnie ny było.
Nie, było P.
Stop.
H jak Hiacynta.
Mm.
Three weeks later.
Błagam, zgadnij.
Aż tak?
No. Piosenkę musisz zgadnąć.
Na chy.
Bo też mówiłeś na poprzednim odcinku o tej piosence. A wykonawcę... Czekaj, czekaj, jaki jest wykonawca na tych? Z raperów? Jakichś raperów.
Dawaj piosenkę na chy. Kończy ci się czas. Trzy, dwa, jeden, zero. Koniec czasu. Harnaś.
No matko. Był. No był Harnaś, no. No i co?
A z piosenkarzy był Harry Styles na przykład.
Mądre.
Ostatnie dziesiąte, runda decydująca. Na razie ma dużo karniaków.
Będę przysiad robił.
Dobra, start.
Poczekajmy chwilę. Stop.
G jak Gołk.
Dobre. Dobre porównanie. Czekaj, gdzie? Yy, Gigi. Gigi. Coś tam, co śpiewa albo robi, to In My Mind. Była Gigi jakaś. Albo jakiś.
Gigi Hadid to jest modelka.
Nie o to mi chodzi, jakaś była. No śpiewała, no musiała śpiewać. Albo musiał śpiewać, nie wiem, nie wiem kto to jest. Może to, może to jest D J, może piosenkarka, nie wiem kto to jest, no ale jest, nie?
<laughs>
Raczej D J, więc jest taki ktoś.
Skup się najpierw na piosence na G, a wykonawcy to przemyśl może innego.
<laughs> No czemu? A Justino było, albo De Agostino. Jakoś było, no było Gigi, no. Sprawdź to, Ula, i wytnij, jak mówię źle, żeby nie było, że głupi jestem.
Dobra, sprawdzam tego Gigi.
No sprawdź Gigi, a jak będzie źle mówię, to ten.
Piosenki posłuchaj na G. No faktycznie był jakiś Gigi.
No mówiłem.
Ale jaja.
Gimme, gimme more.
I śpiewaj.
Nie umiem. <laughs> Wiem, że jest.
Czy jesteś pewien?
Tak, jestem pewien swojej odpowiedzi. Nie! Oliwka Brazil była jakaś? Nie, nie było. No nie mogło być. No dobra.
Daję ci dwa punkty.
A jaka była? To... Co?
Znasz taką piosenkę jak Grill u Gawrona?
No, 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 no znam.
No i czemu? Albo Gumbao trzy trzy.
Bo to jest takie nowoczesne, a ja tu myślę o jakichś angielskich, amerykańskich, a ty...
<laughs> In my mind. Ameryka. Ameryka.
<laughs> Just, coś tam Lady Gaga.
No bo ja myślę o amerykańskich, jakie były takie klasyczne, takie popularne.
To amerykański Michał.
<laughs> No Michał Szpak był przypadkiem, no przez przypadek na niego natrafiłem.
A ten na przykład Guziora.
No, no, no jest, no. Kto pamiętał Guziorze cały czas?
No wiem, kto nie pamiętał.
No ja. Trudne to życie jest.
Dobra, takim oto sposobem kończymy ten odcinek z, już wam mówię iloma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynastoma przysiadami. Janisław, daj.
Się cieszcie, kochani, że w pokoju posprzątałem, bo macie ładne tło teraz i mogę wam nagrać przysiady.
O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy. O C W Aksa, O C W Aksa, O C
Tak, tak, oprócz tej bluzy, to
Myślę, że
W Aksa, pan
bluza to będę.
bardzo zadowoleni, że kupiliśmy drobne gacie.
też ćwiczy. O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy. O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Raz.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W
Dwa.
Ja już
Aksa, pan też ćwiczy.
Trzy.
O C W Aksa.
Ojeju, przepraszam. Czy się samo zrobiło?
Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Pięć.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Sześć.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Siedem. Matko, jak ja nienawidzę sportu po prostu.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Osiem. Dziewięć.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Oła. Dziesięć.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Ale mi nogi już bolą. Jedenaście.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Już widzę te memy. Dwanaście.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W Aksa, pan też ćwiczy.
Trzynaście. Będzie młodzież po nauczaniu zdalnym.
O C W Aksa, O C W Aksa, O C W.
Dobrze, także to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na kanale i pa.